Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy obecność, którą poczułeś po odejściu bliskiej osoby, była prawdziwa, czy to tylko wytwór twojej wyobraźni? A co jeśli powiem ci, że dusze mogą pozostać z nami dłużej niż myślisz? Przygotuj się na odkrycie, które może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na życie po śmierci. Współczesna nauka stara się nas przekonać, że wszystko kończy się, gdy serce przestaje bić. Ale co, jeśli przegapiają coś kluczowego? Coś, co starożytne tradycje duchowe wiedziały od tysięcy lat? Co byś zrobił, gdybyś odkrył, że masz więcej czasu z bliskimi niż myślałeś? To wideo wyzwie wszystko, co wiesz o podróży duszy po śmierci. Podzielę się informacjami, które mogą wydawać się szokujące na pierwszy rzut oka, ale mają moc przyniesienia pocieszenia i nadziei tym, którzy stracili kogoś bliskiego. Jeśli kiedykolwiek poczułeś niewytłumaczalny dreszcz, zobaczyłeś, jak przedmiot sam się porusza, lub miałeś niezwykle żywy sen o kimś, kto już odszedł, ten materiał jest dla ciebie. Ujawnimy, co naprawdę może się dziać w tych momentach i dlaczego jest to o wiele bardziej powszechne niż myślisz. Nie przegap tej okazji, by poszerzyć swoje zrozumienie jednego z największych tajemnic ludzkiej egzystencji. Jeśli ten temat porusza twoje serce, kliknij teraz przycisk subskrypcji i polubienia. Twoja dusza podziękuje ci za tę podróż odkryć, którą zaraz rozpoczniemy razem. Natura duszy to temat, który intryguje ludzkość od niepamiętnych czasów. Wiele osób zastanawia się, co dzieje się z tą eteryczną esencją, gdy ciało fizyczne kończy swoją ziemską podróż. To tak jakby istniała tajemnica do odkrycia, zasłona do odsłonięcia, aby ujawnić sekrety zaświatów. Czy dusza po prostu odłącza się od ciała, jak motyl wychodzący ze swojego kokonu? Czy może istnieje bardziej skomplikowany proces związany z tą przemianą? Niektórzy uczeni mówią o subtelnej więzi między ciałem a duszą, czymś w rodzaju srebrnej nici, która utrzymuje to połączenie podczas życia. Mówią, że w decydującym momencie to więź się rozrywa, pozwalając duszy uwolnić się z jej tymczasowego schronienia. To tak, jakby to była kotwica, która po zebraniu pozwala łodzi świadomości wypłynąć na nowe horyzonty. Ale czy to rozdzielenie jest natychmiastowe czy stopniowe? Czy dusza waha się przed odejściem? Istnieją relacje osób, które przeszły doświadczenia bliskie śmierci i opisują uczucie unoszenia się nad własnym ciałem. To tak, jakby mogli obserwować wszystko wokół z zupełnie nowej perspektywy. Czy to jest przedsmak tego, co dzieje się, gdy dusza oddziela się od ciała? Czy to tylko iluzja stworzona przez umysł w momentach ekstremalnego stresu? Idea, że dusza może oddzielić się od ciała, nie jest nowa. Starożytne tradycje duchowe na całym świecie mówią o tej możliwości. To tak, jakby istniała uniwersalna mądrość, która przekracza kultury i epoki. Ale czy możemy zaufać tym starym wierzeniom w coraz bardziej naukowym świecie? Czy może nauka i duchowość mogą iść ręka w rękę w tej poszukiwaniu zrozumienia? Koncepcja duszy niesie ze sobą ideę, że jest w nas coś, co wykracza poza fizyczność. To tak, jakbyśmy byli czymś więcej niż tylko mięsem i kośćmi. Więcej niż tylko reakcjami chemicznymi w naszym mózgu. Ale jeśli dusza naprawdę istnieje i oddziela się od ciała po śmierci, dokąd zmierza? Czy istnieje ostateczny cel, czy też podróż trwa w nieskończoność? A co to oznacza dla sposobu, w jaki żyjemy nasze życie tutaj i teraz? Biblia, święta księga, która prowadziła niezliczone życie przez wieki, oferuje głębokie wglądy na temat natury duszy i życia po śmierci. Od Księgi Rodzaju po listy Pawła znajdujemy fragmenty, które oświetlają ten złożony temat. To tak, jakby pisma zapraszały nas do spojrzenia poza zasłonę świata fizycznego, przypominając nam, że istnieje więcej w egzystencji niż to, co nasze oczy mogą zobaczyć. Księga Rodzaju na przykład mówi nam, że Bóg tchnął tchnienie życia w nozdrza człowieka, a on stał się istotą żywą. Czyż nie jest fascynujące myśleć, że nasza najgłębsza esencja pochodzi bezpośrednio od Stwórcy? To tak, jakby każdy z nas nosił w sobie boską iskrę, wieczne połączenie z czymś większym niż my sami. Ale co dzieje się z tą iskrą, gdy nasza ziemska podróż dobiega końca? Psalmy ze swoją inspirującą poezją mówią o duszy w poruszający sposób. Moja dusza pragnie Boga, Boga żywego, mówi psalmista. To tak, jakby istniało w nas głębokie pragnienie, chęć ponownego połączenia się z naszą boską ojczyzną. Czy to pragnienie pozostaje nawet po śmierci? Czy nasza dusza nadal szuka tego połączenia w zaświatach? W listach do Koryntian Paweł mówi o zmartwychwstaniu i przemianie, która następuje po śmierci. Porównuje ciało fizyczne do ziarna, które jest sadzone, a ciało duchowe do tego, co wyrasta z tego ziarna. To potężny obraz, prawda? Sprawia, że zastanawiamy się, czy śmierć jest naprawdę końcem, czy tylko nowym początkiem, przemianą w coś wyższego i wspanialszego. Ewangelia Mateusza przypomina nam o znaczeniu wiary i nadziei. Błogosławieni czystego serca, Albowiem oni Boga oglądać będą, naucza Jezus. To tak jakby oferowano nam obietnicę, że jeśli będziemy żyć z integralnością i czystością intencji, będziemy mieli okazję doświadczyć czegoś poza tym ziemskim życiem. Ale jak możemy pielęgnować tę czystość serca w świecie pełnym wyzwań i pokus? Wielu wierzy, że po fizycznym odejściu niektóre dusze pozostają tymczasowo wśród nas. To tak, jakby istniał okres przejściowy, moment, w którym te eteryczne obecności nadal dają się odczuć w świecie żywych. Czy to miłość trzyma je blisko? Czy może są niedokończone sprawy, które muszą zostać rozwiązane przed ostateczną podróżą? Istnieją relacje osób, które czują pocieszającą obecność bliskich, którzy już odeszli. To tak, jakby więź miłości przekraczała bariery między światami, oferując pocieszenie i wsparcie w najtrudniejszych momentach. Ale jak możemy odróżnić prawdziwą obecność od intensywnego pragnienia utrzymania tego połączenia? Czy nasze serca mogą nas zwieść w momentach żalu i tęsknoty? Niektóre tradycje duchowe mówią o duszach, które pozostają uwięzione z powodu nierozwiązanych emocji lub silnych przywiązań. To tak, jakby te dusze nie mogły pójść dalej, uwięzione w limbo między dwoma światami. Czy nasze działania i myśli podczas życia mogą wpływać na to, co dzieje się po śmierci? A jeśli tak, jak możemy przygotować się na łagodniejsze przejście? Niektórzy twierdzą, że dusze, które pozostają, mają do spełnienia misję. Może to być ochrona bliskich, przekazanie ważnej wiadomości lub pomoc komuś w przezwyciężeniu trudnego momentu. To tak, jakby były niewidzialnymi strażnikami, czuwającymi nad tymi, których kochają. Ale czy ta obecność jest korzystna dla wszystkich zaangażowanych? Czy w pewnym momencie trzeba pozwolić odejść, aby podróż mogła trwać dalej? Idea, że dusze mogą pozostać wśród nas, rodzi fascynujące pytania o naturę rzeczywistości. Czy żyjemy w świecie bardziej rozległym i skomplikowanym, niż sobie wyobrażamy? Świecie, gdzie widzialne i niewidzialne przeplatają się w sposób, który dopiero zaczynamy rozumieć. A jeśli tak, jak możemy rozwinąć większą wrażliwość, aby dostrzegać te subtelne obecności wokół nas? Wiele osób relacjonuje intrygujące doświadczenia, które interpretują jako znaki obecności duchowych. To tak jakby zasłona między światami stała się cieńsza w pewnych momentach, pozwalając na przejście subtelnych wiadomości. Czy naprawdę otrzymujemy komunikaty z zaświatów? Czy nasz umysł, szukając pocieszenia, tworzy wzorce tam, gdzie ich nie ma? Jednym z najczęściej wspominanych znaków są nagłe zmiany temperatury.
Niektórzy opisują uczucie intensywnego zimna lub niewytłumaczalnego ciepła w pomieszczeniu. To tak, jakby obecność duszy zmieniała fizyczne otoczenie wokół siebie. Ale czy istnieje naukowe wyjaśnienie tych zjawisk? Czy też mamy do czynienia z fenomenami, które wykraczają poza nasze obecne zrozumienie rzeczywistości? Żywe sny o zmarłych bliskich to kolejny, często relacjonowany fenomen. Te sny wydają się tak realne, pełne szczegółów i emocji, że wielu uważa je za coś więcej niż tylko wytwory śpiącego umysłu. To tak jakby podczas snu nasza świadomość mogła dostroić się do innych częstotliwości, pozwalając na spotkania poza czasem i przestrzenią. Ale jak możemy odróżnić zwykły sen od prawdziwej komunikacji duchowej? Synchronizacje i znaczące zbiegi okoliczności również są postrzegane przez wielu jako znaki z zaświatów. Przedmiot, który spada bez wyraźnego powodu, muzyka, która gra w momencie, gdy myślimy o kimś, kto odszedł, lub zwierzę, które pojawia się w niezwykły sposób. To tak, jakby wszechświat spiskował, aby przesyłać nam zaszyfrowane wiadomości. Ale czy właściwie interpretujemy te znaki? A jeśli tak, jak możemy na nie odpowiedzieć w odpowiedni sposób? Rozpoznanie i akceptacja tych znaków jako manifestacji miłości i przewodnictwa może być głęboko pocieszające dla wielu. To tak, jakby każdy znak przypominał nam, że nie jesteśmy sami, że jesteśmy kochani i pod opieką nawet poza granicami życia fizycznego. Ale czy ta wiara może nas uczynić zbyt zależnymi od tych znaków? Jak znaleźć równowagę między otwartością na te doświadczenia, a trzymaniem się mocno rzeczywistości codziennej? Idea, że śmierć jest przejściem do nowego stanu bycia, niesie ze sobą transformującą perspektywę na egzystencję. To tak, jakbyśmy stali przed tajemniczymi drzwiami, gotowi wejść w nowy rozdział naszej wiecznej historii. Ale jak ta wizja może wpłynąć na sposób, w jaki żyjemy nasze życie tu i teraz? Czy pewność ciągłości poza śmiercią czyni nas odważniejszymi, bardziej współczującymi? Wielu wierzy, że miłość i więzi, które tworzymy podczas życia, pozostają nienaruszone po przejściu. To tak, jakby więzi emocjonalne były złotymi nićmi, które przecinają tkaninę rzeczywistości, łącząc duszę poprzez wymiary. Ale jeśli tak jest, jak możemy wzmocnić te więzi, będąc jeszcze tutaj? Czy każdy akt miłości i dobroci ma reperkusje, które wykraczają poza to, co możemy sobie wyobrazić? Perspektywa ciągłego wzrostu duchowego nawet po śmierci jest fascynująca. Sugeruje, że nasza podróż nauki i ewolucji nie ma końca. To tak, jakby każde doświadczenie, każde przezwyciężone wyzwanie Każda lekcja była stopniem w nieskończonej drabinie zrozumienia i mądrości. Ale jeśli tak jest, jak możemy w pełni wykorzystać możliwości wzrostu, które życie nam teraz oferuje? Refleksja nad tymi pytaniami może mieć głęboki wpływ na nasze relacje interpersonalne. Jeśli naprawdę wierzymy w ciągłość duszy i znaczenie więzi, które tworzymy, jak to zmienia sposób, w jaki traktujemy innych? To tak, jakby każda interakcja była świętą okazją do tworzenia więzi, które przekraczają czas i przestrzeń. Ale jak możemy wprowadzić tę świadomość do naszego codziennego życia? Wśród presji i rozproszeń współczesnego świata, wiara w istnienie poza śmiercią może być źródłem pocieszenia i nadziei, ale niesie także ze sobą wielką odpowiedzialność. To tak, jakbyśmy byli zaproszeni do życia w sposób bardziej świadomy, bardziej zgodny z naszymi najgłębszymi wartościami. Ale jak znaleźć równowagę między cieszeniem się radościami życia ziemskiego, a przygotowaniem się na to, co nadejdzie? Czy można żyć w pełni w teraźniejszości, jednocześnie mając oczy zwrócone na wieczny horyzont? Czas, jaki dusza pozostaje na ziemi po śmierci, jest tajemnicą, która intryguje ludzkość od tysiącleci. Niektóre tradycje duchowe mówią o okresie przejściowym, przerwie między życiem ziemskim a podróżą do zaświatów. To tak jakby dusza potrzebowała chwili na pożegnanie, na dostosowanie się do swojej nowej rzeczywistości. Ale jak długo trwa to pożegnanie? Czy to godziny, dni, a może nawet lata? Istnieją relacje osób, które po śmierci bliskich czują ich obecność, jakby dusza wciąż była blisko, niechętna do odejścia. To tak jakby istniała niewidzialna nić, która utrzymuje połączenie przez pewien czas. Ale czy ten czas jest taki sam dla wszystkich dusz? Czy każda ma swój własny rytm pożegnania, oparty na swoich doświadczeniach i przywiązaniach? Niektóre kultury wierzą, że dusza przechodzi przez proces przeglądu życia w tym okresie przejściowym. To tak, jakby istniał moment refleksji, w którym wszystkie działania i wybory są analizowane w nowym świetle. Czy ten proces samooceny wpływa na czas, jaki dusza pozostaje blisko ziemskiego planu? A jeśli tak, jak nasze działania w życiu mogą wpłynąć na to przejście? Idea, że dusze mogą utknąć lub być zdezorientowane po śmierci, nie wiedząc, że odeszły, jest zarówno fascynująca, jak i niepokojąca. To tak, jakby niektóre dusze potrzebowały wskazówek lub pomocy, aby podążać swoją drogą. Ale kto dostarcza tej pomocy? Czy inne dusze, czy może wyższe istoty duchowe działają jako przewodnicy w tym przejściu?
I jak długo może trwać ten stan zamieszania? Koncepcja niedokończonych spraw jest często wspominana, gdy mówi się o czasie, jaki dusza pozostaje na ziemi. To tak, jakby niektóre dusze miały do spełnienia ostatnią misję przed ostatecznym odejściem. Może to być ostatnie pożegnanie, prośba o przebaczenie lub ważna wiadomość do przekazania. Ale jak te dusze mogą wchodzić w interakcję ze światem żywych, aby rozwiązać te zaległości? I czy istnieje limit czasu, aby to się stało? To, czego dowiadujemy się dzisiaj, jest nie tylko zaskakujące, ale także głęboko transformujące. Uświadamiamy sobie, że granica między tym światem a zaświatami może być cieńsza niż sobie wyobrażaliśmy, a więzi, które tworzymy w życiu, mogą echem rozbrzmiewać przez wieczność. Refleksja nad czasem, jaki dusza pozostaje na ziemi, skłania nas do pytania, jak możemy żyć bardziej świadomie, wiedząc, że każda interakcja może mieć trwały wpływ. Czy to zrozumienie uczyni nas bardziej współczującymi, bardziej obecnymi w tu i teraz? I jak możemy uhonorować obecność tych, którzy już odeszli, ale którzy wciąż mogą być z nami w jakiś sposób? Pamiętaj, każda doświadczona przez ciebie chwila, każde niewytłumaczalne uczucie może być czymś więcej niż przypadkiem. Może być cennym przypomnieniem, że miłość przekracza bariery czasu i przestrzeni. Niech ta refleksja zainspiruje nas do pielęgnowania głębszych i bardziej znaczących więzi na naszej ziemskiej drodze. Jeśli ten materiał poruszył twoje serce i poszerzył twój umysł, nie zatrzymuj tej wiedzy tylko dla siebie. Podziel się tym wideo z kimś, kto może skorzystać z tej wiadomości o nadziei i ciągłości. Razem możemy stworzyć bardziej świadomą i duchowo połączoną społeczność. I pamiętaj, twoja podróż odkryć nie kończy się tutaj. YouTube poleca wideo obok, które doskonale uzupełni to, o czym dziś rozmawialiśmy. Obejrzyj je, aby jeszcze bardziej pogłębić swoje zrozumienie i duchowy rozwój. W końcu każdy krok, jaki stawiamy w kierunku samopoznania, przybliża nas do wiecznej prawdy, której wszyscy szukamy. Do następnego spotkania niech twoja dusza będzie w pokoju, a twój umysł otwarty na cudowne tajemnice, które nas otaczają.